Laserowe zamykanie naczynek jest to procedura bardzo szeroka, jeżeli chodzi o jej zakres, a co za tym idzie, też ocenę tej procedury. Zamykamy czasem tylko pojedyncze poszerzone naczynia, a czasami leczymy zremiany rozległe na obu kończynach. Tak naprawdę od tego też zależy cena jednego zabiegu, czyli prosto matematycznie rzecz ujmując, cena zabiegu zależy od tego, jaką ilość impulsów laserowych bądź jaką ilość tych, nazwijmy to, strzałów laserem musimy wykonać w danym obszarze u danego pacjenta. Będzie to zależało od tego, czy naczynia są zlokalizowane na większej czy na mniejszej powierzchni, ale też ma to tutaj znaczenie gęstość rozmieszczenia tych, tych naczynek. Trzeba też pamiętać, że nie wszystkie poszerzone żyły czy naczynka jest sens traktować laserem. Często niektóre z tych naczyń lepiej leczy się na przykład skleroterapią, a często najlepszy efekt i również budżetowo dla pacjenta najtańszy uzyskuje się, łącząc kilka metod ze sobą. Także to, ile taki zabieg może kosztować, najlepiej jest oceniać podczas pierwszej wizyty u specjalisty. Często, żeby zobaczyć jakieś efekty leczenia, wystarczy wykonać nawet jeden zabieg. Natomiast ja zawsze staram się określić, czy żeby uzyskać tak zwany optymalny efekt, pacjent potrzebuje konkretnych zabiegów i ile ich potrzebuje. Oczywiście często nie da się tego ocenić z precyzją jeden do jednego. Często tych zabiegów może być trochę więcej, ale czasami też mniej niż zakładaliśmy. Natomiast optymalny rezultat nie oznacza usunięcia wszystkich naczyń. Optymalny rezultat oznacza usunięcie około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent zmian na kończynach. I do tego zwykle jest potrzebny więcej niż jeden zabieg, aczkolwiek część efektów widać już po pierwszym, po pierwszej wykonanej procedurze. Zwykle pierwsze zmiany, takie jak zaczerwienienie, obrzęk po zabiegu, ustępuje nawet do kilkunastu, kilkudziesięciu minut od wykonania zabiegu.
Obrzęk, który pozostaje po uszkodzeniu laserem naczyń, może się utrzymywać przez kilka godzin do nawet kilku dni po zabiegu. Natomiast ślad po zamkniętym naczyniu i samo naczynie może się wchłaniać nawet do kilku tygodni, a nawet do kilku miesięcy od zabiegu. Dlatego też mówimy naszym pacjentom, że następny zabieg w przypadku leczenia laserowego naczyń na kończynach dolnych możemy powtórzyć nie wcześniej niż po sześciu tygodniach. Dlatego że zmiany są wtedy na tyle zagojone, że widać, w którym momencie i w którym miejscu zabieg należy, należy ewentualnie powtórzyć. Pełne wchłonięcie naczyń zwykle następuje w okresie do dwunastu tygodni. Natomiast jeżeli leczymy większe naczynia, no to wtedy mogą powstać, podobnie jak po skleroterapii, śladowe przebarwienia i takie przebarwienia mogą schodzić nawet do roku czasu u niektórych pacjentów. Przed zabiegiem laserowego zamykania naczyń nie są potrzebne żadne specyficzne badania. Natomiast pacjenci muszą odstawić niektóre leki, które mogą być zwłaszcza lekami mającymi działanie światłouczulające. Z takich nieleków, a najczęściej przyjmowanych ziół przez pacjentów czy preparatów pochodzenia naturalnego są preparaty dziurawca, ale też skrzypu i w pewnym zakresie również preparaty pokrzywy. To są preparaty, które mogą powodować tak zwane reakcje światłouczulające. Jeżeli natomiast chodzi o leki, to y, są to niektóre antybiotyki, są to również niektóre leki mające działanie y, czy stosowane w, y, jako, jako leki y, w psychiatrii, czy też leki o działaniu na przykład przeciwdepresyjnym. Nie wszystkie, niektóre z tych preparatów, dlatego każdorazowo trzeba przed zabiegiem wykonać wizytę wstępną, na której lekarz zapozna się z historią naszych chorób, zapozna się z tym, jakie preparaty, jakie suplementy, jakie leki stosujemy i indywidualnie powie nam, co w tej sytuacji powinniśmy zrobić. Przed każdym leczeniem flebologicznym powinniśmy Wykonać badanie U S G. Nie zawsze wykonujemy tu, to badanie przy każdej wizycie u naszych stałych pacjentów, natomiast jeżeli jest to dla nas nowy pacjent z nowym problemem, to zawsze przed rozpoczęciem zabiegu, czy serii zabiegów, czy zakwalifikowaniem pacjenta do konkretnego postępowania powinniśmy wykonać badanie U S G. Badanie U S G pozwala nam na ocenę wydolności głębiej położonych naczyń, a często głębiej położone niewydolne naczynia mają po-, powiązanie ze zmianami, nawet o charakterze niewielkim, estetycznym, na powierzchni skóry. I wtedy, jeżeli nie będziemy te, o tym wiedzieć, nasze leczenie może być nieskuteczne lub może doprowadzić do powstania nawet większych zmian u pacjenta. Przed zabiegiem laserowego usuwania naczynek e, powinniśmy przyjść na pierwszą konsultację u lekarza, dlatego że e, często e, stosujemy różne preparaty, mamy, może, może pacjent mieć różne choroby współistniejące, więc trzeba z nim porozmawiać. Ważne jest też w takiej wizycie, że na tej wizycie jesteśmy w stanie ustalić pewien plan leczenia i postępowania. Pacjenci często przychodzą, wyda-, wydaje im się, że problem, który widzą u siebie, jest błahym problemem i wystarczy go załatwić od ręki. I często są rozczarowani tym, że na wizycie dowiadują się, że nie jest to takie proste, że będzie to wymagało kilku, e, kilku spotkań z, z lekarzem w gabinecie. Często są zaskoczeni, że musimy wykonać badanie U S G przed takim, przed takim leczeniem. To wszystko jest konieczne, żeby zmaksymalizować efekt, który jesteśmy w stanie uzyskać. Więc to, ile zabiegów jest potrzebne, jakie, w jakiej częstotliwości i też czy powinniśmy się do nich specjalnie przygotować, na przykład poprzez odstawienie niektórych leków czy preparatów, zawsze jest sprawą indywidualną i ustaloną na pierwszej wizycie u lekarza.